Jesteśmy na konferencji Wizjonerzy Reformatorzy Zdrowia dwa tysiące dwadzieścia pięć, tuż po panelu, który dotyczył chorób rzadkich. Jedną z chorób omawianych był zespół Alagille'a. Proszę powiedzieć, czym się objawia ta choroba, na czym polega?
Zespół Alagille'a jest problemem wielonarządowym, w którym na pierwszy plan wysuwa się przewlekła holestaza wynikająca ze skąpości dróg żółciowych. Do tego dochodzą wady układu sercowo-naczyniowego, wady nerek, wady układu wzrokowego, dysmorfia twarzy, ale no, problemem decydującym, jeśli chodzi o rokowanie i o jakość życia pacjenta, jest holestaza i związany z nią świąd skóry, który jest no, wyjątkowo trudnym do leczenia zagadnieniem. Przede wszystkim po pierwsze mamy utrudnione, ograniczone możliwości leczenia do tej pory, do, do czasu wprowadzenia inhibitorów I B A D, które są takim przełomowym momentem, jeśli chodzi o hepatologię dziecięcą. No, proszę sobie wyobrazić, że to są rodziny, które nie przesypiają, nie, nie przesypiają nocy, dzieci podrapane z, blizna, z bliznami po zadrapaniach. Sam świąd skóry może być wskazaniem bezpośrednio do transplantacji wątroby. No, choroba przebiega w sposób rzeczywiście głównie z tego powodu bardzo przykry dla pacjentów. Prowadzi przynajmniej w połowie przypadków do konieczności transplantacji wątroby. No, plus do tego dochodzą szereg innych objawów z innych układów. No to głównie właśnie za sprawą tych mutacji genetycznych, które dotyczą drogi sygnałowej Notch, która bierze udział no, między innymi właśnie w morfogenezie dróg żółciowych, ale też innych, dlatego jest taki wieloobjawowy, wieloobjawowy przebieg.
Jak leczyć tę chorobę?
No, tak jak wspominałem, no, do tej pory możliwości leczenia były bardzo ograniczone. To znaczy raz, że leki, które są stosowane do tej pory były, są poza wskazaniami rejestracyjnymi, tu głównie chodzi o rifampicynę czy cholestyraminę, mają ograniczoną skuteczność i również toksyczność, przemijająca ta skuteczność jest w związku z tym, jak zwiększamy dawkę, no to dochodzi do, do podwyższenia możliwości działań niepożądanych. Słowem, bardzo ograniczone możliwości leczenia. Rozwiązaniem transplantacja wątroby, no ale oczywiście no to już nie muszę mówić, <laughs> jakie to jest rozwiązanie. Natomiast no, wraz z wprowadzeniem nowych leków z grupy inhibitorów I B A D. To są leki, które blokują zwrotne wchłanianie kwasów żółciowych w jelicie, czyli w normalnej sytuacji kwasy żółciowe w dziewięćdziesięciu pięciu procentach są wchłaniane w jelicie cienkim, wracają do krążenia, do wątroby, no i tak krążą, a w sytuacji, kiedy podajemy te leki, one są głównie wydalane, czyli zmniejsza się ta pula toksycznych kwasów żółciowych, które decydują o objawach i postępie, postępie choroby. Tu no, dwa leki, odevixibat i maralixibat, wykazały się wysoką skutecznością przy minimalnych działaniach niepożądanych, dobra tolerancja leczenia. Tutaj skuteczność jest ponad osiemdziesiąt procent, jeżeli chodzi o redukcję świądu. Oczywiście wpływa to na komfort życia, na poprawą odległego rokowania bez konieczności transplantacji wątroby. Także tutaj zdecydowanie jest to przełomowe leczenie, no, które teraz musimy powalczyć, żeby wszyscy, wszyscy pacjenci mogli mieć do nich dostęp.
No właśnie, czy to są leki refundowane?
To są leki, które są zarejestrowane. No i w tej chwili chodzi, aby było finansowanie, najlepiej oczywiście w ramach programów lekowych. No i do tego musimy, musimy dążyć, bo pacjenci, którzy weszli do badań klinicznych, oczywiście jeszcze dostają to leczenie, no ale w trakcie, jak już były badania zamknięte, pojawili się nowi pacjenci, którzy oczekują na włączenie leczenia. No i oczywiście pacjenci, którzy kończą leczenie w badaniach, muszą dalej mieć kontynuację. Także, także takie sytuacje na dzień dzisiejszy. Także
Czy oprócz programu lekowego jeszcze są jeszcze jakieś potrzeby pacjentów, które tutaj ze strony ministerstwa mogą być zaadresowane?
no, to jest w tej chwili najważniejsza sytuacja. No, oczywiście y, istnieje tam furtka przez e, terapię ratunkową, ale mówiąc szczerze, z naszych doświadczeń jest to trudne. Dostaliśmy odmowę w przypadku e, próby uzyskania finansowania w ramach mm, terapii ratunkowej. Także tutaj no, zdecydowanie powinni o tym decydować specjaliści zajmujący się pacjentami i znający się na temacie. A przy decyzjach o, o leczeniu ratunkowym nie zawsze, nie zawsze tak to wygląda.